Cześć, z tej strony Adrian Pusher, Fujitsu Shop kropka P L. Nasza skanerowa seria wkracza w drugą fazę. Dzisiaj dla odmiany zaprezentujemy Wam najnowszy skaner z rodziny ScanSnap. Jest to model I X tysiąc pięćset. Smart urządzenia zalewają rynek już ładnych parę lat, jednak skanery jak do tej pory opierały się tym tendencjom. Do czasu, bo i to miało się zmienić z premierą flagowego ScanSnapa I X tysiąc pięćset. Fujitsu zapragnęło połączenia dobrze znanej w tej serii prostoty z możliwie nieograniczoną funkcjonalnością. Na pierwszy rzut oka widać, że Japończycy przeszli na jasną stronę mocy. Śnieżno-biała obudowa jest miłą odmianą po kruczoczarnym poprzedniku. Nawet okablowanie jest białe. W spoczynkowej formie prezentuje się doskonale, będąc przy tym całkowicie pozbawionym wystających elementów. Dwa proste ruchy i skaner już jest przygotowany do akcji. Tutaj biel kontrastuje już z elegancką szarością. Efektownie rozkładany podajnik A D F pełni również funkcję włącznika. Podajnik możemy dodatkowo uzbroić w dostawkę ułatwiającą skanowanie wszelkich kart. Dolna taca uproszczona jest niemal do maksimum. A na koniec zostawiłem sobie to, co jako pierwsze rzuca się w oczy, czyli całkiem spory dotykowy wyświetlacz. Przenosimy się do tyłu, gdzie panuje ład i porządek sygnowany logiem ScanSnap. Zmieszczono tu wyłącznie gniazdo zasilania oraz slot U S B ukryty pod stylową klapką. I to są właśnie te detale, jak zwykł mawiać pan Tomasz Hajto, bo cały skaner spasowany jest bardzo solidnie. Japończycy przyłożyli się do najdrobniejszych szczegółów, jak krawędzie czy wykończenia. Zastosowane plastiki nie trzeszczą i posiadają bardzo przyjemną w dotyku fakturę. Już mi się podoba, a jeszcze go nie włączyłem. Wnętrze bez niespodzianek, wszystko jasne i przejrzyste. Zatem pomimo rozmiarów, eksploatacja nie jest utrudniona. Po obu stronach umieszczono sensory obrazu C I S o maksymalnej rozdzielczości sześćset D P I. Fujitsu zapewnia wydajność na poziomie trzydziestu stron na minutę. Podajnik A D F pomieści pięćdziesiąt arkuszy. Wystarczy już tych danych, czas go włączyć. Dotykowy pulpit jest bardzo czytelny, a co najważniejsze intuicyjny w obsłudze. Na górnej belce mamy zakładki z naszymi profilami. Po lewej stronie możemy szybko dostosować trzy podstawowe parametry skanowania. Zaś w tym miejscu zdefiniujemy sobie formę podawania dokumentów. Na koniec oczywiście opcje. ScanSnap I X tysiąc pięćset kontroluje stan czystości sensorów oraz informuje o konieczności czyszczenia. Tak samo łatwo pomoże nam zadbać o swoje rolki. Oprócz połączenia U S B skorzystać możemy również z Wi-Fi. To pracować może w dwóch trybach. Trybie bezpośrednim oraz trybie punktu dostępowego. Oba bardzo łatwe do skonfigurowania.
Co równie ważne, to dzięki aplikacji na iOS oraz Androida możemy skanować do urządzeń mobilnych. W kwestii oprogramowania mamy powiew świeżości, ponieważ ScanSnap Manager i dodatkowe aplikacje zmieszczono pod jedną odświeżoną aplikacją ScanSnap Home, gdzie znajdziemy od teraz wszystko, czego potrzebujemy. Zainstalujemy sobie teraz skaner za pośrednictwem kabla U S B. Instalacja jest błyskawiczna. Po dodaniu skanera jest on natychmiast gotowy do pracy. Nie inaczej prezentuje się konfiguracja połączenia bezprzewodowego. Wybieramy metodę połączenia w opcjach skanera, a później już z górki z kreatorem instalacji. Stworzenie profilu skanowania też jest dziecinnie proste. Wybieramy ikonę oraz nazwę profilu, definiujemy podstawowe parametry, oczywiście nie zapominamy o formacie, stopniu kompresji i miejscu zapisu. Należy zwrócić uwagę na fakt, że profile w trybie Wi-Fi nie będą dostępne przy połączeniu U S B i na odwrót. Zacznę od tego, co prócz wyglądu urzeka mnie najbardziej. Cisza. I X tysiąc pięćset jest niesamowicie cichy, niezależnie od tego, jakie dokumenty i jak wiele skanuje. Przy takiej kulturze pracy szybkość skanowania jest świetna. Katalogowe trzydzieści stron na minutę osiąga we wszystkich trybach, prócz ostatniego nazwanego Excellent, który obrazuje dokumenty w sześćset D P I z szybkością ośmiu stron na minutę. W odróżnieniu do skanerów serii F I, w ScanSnapach zastosowano sensory obrazu C I S, które zapewniają gorszą jakość skanowania niż sensory C C D. Faktycznie widać różnicę, ale mimo to I X tysiąc pięćset prezentuje bardzo dobrą jakość obrazu, w szczególności przy sześciuset D P I, wyciskając ostatnie soki z tej technologii. Skaner inicjuje się błyskawicznie. Gotów jest dosłownie w moment po otwarciu pokrywy. Dostawka pomagająca przy skanowaniu kart spisuje się bardzo dobrze. Nie uniemożliwia skanowania dokumentów A cztery. Pokrywę możemy zamknąć bez konieczności jej demontażu. Niestety z dostawką skanowanie sztywnych wizytówek w pionie powodowało ich lekkie przyhamowanie na tacy wylotowej, która bardzo szybko unosi się ku górze. Ekran dotykowy znacznie ułatwia pracę ze skanerem. Nawet kompletny laik opanuje ten prosty interfejs w kilka minut. Wprawdzie przewijanie treści na ekranie nie należy do najpłynniejszych, ale za to nawigujemy bardzo dużymi ikonami, w które łatwo trafić nawet wielkimi paluchami.
Może teraz krótko o nowym oprogramowaniu ScanSnap Home. Jak dla mnie jest bardzo przejrzyście, a pomaga w tym jasna i przyjemna kolorystyka. Takie aplikacje jak CardMinder wbudowane są już na stałe w Home'ie. W programie zadania możemy łatwo sortować, korzystając z tagów. Te na bieżąco poddawane są procesowi rozpoznawania tekstu, co jest bardzo przydatne w przypadku skanowania wizytówek. Nie zabrakło oczywiście prostego edytora, w którym szybko nałożymy korekty do skanowanych dokumentów. Myślę, że ScanSnap Home sprosta wszystkim zadaniom w niewielkich środowiskach biurowych. Nam pracowało się na nim bardzo dobrze, a jeśli ktoś korzystał do tej pory ze ScanSnap Managera, to uspokajamy, nie ma się czego bać. Fujitsu ScanSnap I X tysiąc pięćset to kawał fajnego skanera. Cichy, a szybki. Świetnie się prezentuje zarówno przed, jak i po otwarciu. Nie gorzej wyglądają skany. Nowe oprogramowanie ScanSnap Home działa doskonale. Łatwy dostęp do profilów i obsługa za pomocą ekranu dotykowego to strzał w dziesiątkę. Ale to, co chwalę sobie najbardziej, to nieograniczona i bezproblemowa łączność. Znalazło się także kilka drobnych wad i niedociągnięć, bo żaden sprzęt nie jest doskonały. Lecz ScanSnap I X tysiąc pięćset do doskonałości w swojej klasie się zdecydowanie zbliża. Polecam! Jeżeli zainteresował Cię skaner Fujitsu ScanSnap I X tysiąc pięćset, to zapraszam do naszego sklepu na w w w kropka fujitsu shop kropka p l, gdzie dostępne są wszystkie skanery japońskiego producenta. Jeśli zaś potrzebujesz skanera, ale nie wiesz, który sprosta Twoim wymaganiom, skorzystaj z pomocy naszych handlowców, którzy pomogą przy wyborze sprzętu dla Twoich potrzeb. Jeżeli także lubisz nasze materiały i chcesz być na bieżąco, to zachęcamy do subskrypcji naszego kanału lub odwiedzenia nas na Facebooku i Instagramie. A na mnie już czas, do usłyszenia.